Rolnik sam w dolinie, rolnik sam w dolinie, hejże, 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 ha. Rolnik sam w dolinie. Rolnik bierze żonę, rolnik bierze żonę, hejże, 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 ha. Rolnik bierze żonę. Żona bierze dziecko, żona bierze dziecko, hejże, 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 ha. Żona bierze dziecko. Dziecko bierze kotka, dziecko bierze kotka, hejże, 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 ha. Dziecko bierze kotka. Kotek bierze myszkę, kotek bierze myszkę, hejże, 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 ha. Kotek bierze myszkę. Myszka bierze serek, myszka bierze serek, hejże, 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 ha. Myszka bierze serek. Ser zostaje w kole, bo nie umiał w szkole tabliczki mnożenia ani podzielenia. Koło się obraca, serek się przewraca, hejże, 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 ha, i do myszki wraca.